Cześć, dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje króliki, stan hodowli zrobimy. Yy, więc zaczynajmy. Na początku zaczniemy od, od prawej strony. To jest samica barana z, po, z mojej hodowli. Ono, ja do niej dokupię samca i będzie dopuszczona. Niżej są dwa samce nowozelandzkie białe. Ta klatka będzie przedzielona, żeby było osobno i raczej je dam dziadkowi, bo u mnie nie, no po prostu nie chcę ich już tej rasy. Obok jest samiec yy, mieszaniec. Yy, on jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia jest w opisie. W następnej klatce jest samica kalifornijska czarna. Yy, ma sześć młodych. Yy, w środę będzie filmik o młodych. Pod nią jest samiec baran francuski. Samiec zostaje u mnie i dokupuję do niego samicę. Tutaj jest kotna samica mieszana, zakocona samcem Boss. No i na razie zostaje u mnie w hodowli. I pod nią jest samiec Boss, którym została zakocona. Do niego będę dokupywał samicę. Pod tym filmem zadawajcie pytania do Q and A. To nie wiem, czy za miesiąc, czy za dwa zrobię Q and A. Tylko no, po prostu Q and A nie będzie, jak będą dwa pytania czy trzy. I zapraszam dzisiaj na live'a na godzinę siedemnastą lub siedemnastą trzydzieści. Postaram się zrobić farminga z widzami. Także do następnego filmiku, trzymajcie się, cześć.